Za minutę będzie w pół do dziewiątej, to cały czas czwartkowa pobudka razem z Radiem Plus i z przebojami z nutą nostalgii.
Budzimy się do życia, a za chwilę wiadomości na antenie Radia Plus i prognoza pogody.
Radio Plus Głogów.
Reklama. Bez laktozy, bez laktozy. Gdzie jest to mleko bez laktozy?
Dolegliwości po spożyciu nabiału? Masz dość wiecznego szukania produktów z napisem nie zawiera laktozy? Sięgnij po Laktokontrol. To specjalistyczny suplement diety ułatwiający trawienie laktozy z mleka. Wystarczy jedna tabletka Laktokontrol przed posiłkiem, by jeść to, co się lubi. Laktokontrol i produkty mleczne znów są bezpieczne.
Zdrovit.
Po reklamie.
Radio Plus Głogów. Radio Plus Głogów.
Minęła ósma trzydzieści. Justyna Bieniek, zapraszam na wiadomości Radia Plus. Na początek informacje dla kierowców. Zablokowana jest krajowa